Dobra, dzisiaj e, dostaję luksus. Lex...
Nie, nie, nie. Źle zacząłeś, źle zacząłeś. W dzisiejszym odcinku, w dzisiejszym odcinku nie będziemy robić aut.
No to znaczy, o!
Znaczy potem będziemy serwisować B M K, ale pierw będziemy robić renifera, który został po świętach.
No. A powiedz tak, czemu ten, no, serwisujemy go?
Tak miałeś zacząć. No, serwisujemy go, bo świece się skończyły. No, płyn by, olej by mu się <laughs> przydało wymienić.
Kiedy, osta- kiedy ostatni raz wymieniałeś?
Cewki. No, w tamtym roku.
Olej, tak. A resztę?
Świec w ogóle. <laughs>
I dzisiaj wam pokażę, jak zjebanie odpala. Mamy nadzieję, że to świecę.
No to są świece i cewki. Ja wiem, bo ja sprawdzałem. Jestem zaufanym mechanikiem u Stasia. Pierwszy raz. O, za drugim dzisiaj. Nie! Jeszcze nie
Nie bądź za leniwy, cwaniaku.
No to wezmę tysiąc sześćset.
idziemy spać. Będziemy spać.
<laughs> Dobra, e, witam was. E, za kamerą dzisiaj jest Dzisiek, trochę się coś trzęsie. Kurwa, ty musisz jakiś ten robić, e, rehab.
Ale ja się nie trzęsę, co ci pojebał?
<laughs> E, będziemy, zaczynamy w tym wideoklipie z, pierwszy serwis, jest takie serwisowe video. Pierwszy serwis odpierdalamy przy Luksusie. Damian e, kupił e, tutaj cały zestaw oleju, cewki i zobaczcie, kurwa, jak Denso odpierdoliło. No ładnie to zrobili, naprawdę.
Mi się to właśnie podoba, bo to wygląda na takie stare japońskie.
Bardzo ładnie. No.
I to samo chciałem powiedzieć.
No.
Konnichiwa, kurwa.
Nie? To tutaj. A potem jak to zrobimy, wjeżdżamy B M-ką F jedenaście dieslem, też dostaję olejek, e, filterek. No.
Dieselek. <laughs>
Dieselek jest w środku. To dzisiaj zobaczycie. E, dlaczego chcesz też cewki zmienić?
Bo mam trzy e, jebnięte.
Tak?
Zepsute proszę, tak? Po pięciu minut...
Mo- mogę otworzyć już?
Pewnie.
Po pięciu minutach dopiero tak możecie gadać.
I w Lexusach lubią się upalać.
No. Em, jeżeli macie chęć, na naszym kanale jest też e, jedno wideo, gdzie rozmawiamy z Dominikiem na temacie cewek, bo zmienialiśmy w Nissanie Skyline R trzydzieści cztery na cewki od R osiem. Jeżeli was to interesuje, to zobaczcie na naszym kanale.
Powinno być po polsku, jeżeli nie ma, to napiszcie: Adam, co ty pierdolisz, nie ma tego klipu po polsku, to go nadrobimy.
Adam, pięć minut musisz się uspokoić i wtedy dopiero możesz bluzgać.
No, dobra.
Nie, to chyba tylko do e, relacji na żywo, bo się wydaje.
No. Robimy dalej. Okej, kupiłeś trzy oryginalne Delphi cewki.
Tak.
Cewki to jest taka rzecz, radzę wam zawsze kupować oryginalne, bo te Chińczyki to jest taka... Od razu zamia- zamawiaj trzy razy tyle, co potrzebujesz, bo możesz być pewny, że ci pierdolną. Ja wiem, że mój tata na przykład zawsze z cewkami jeździł w kofrze.
Ja też.
O, Marek też.
Marek też jeździł. <laughs> Też miał kosze.
No, dlatego cewki będziemy zmieniać. E, problem jaki jest, e, masz... Źle startuje?
No, no bo świece też są niezmieniane od lat, dlatego robimy komplet.
Iridium Power. Nando da to Iridium. Mogę też otworzyć?
Otwórz, proszę.
Ej, paczka, naprawdę proszę jej nie wyrzuć, chcę ją sobie postawić. No kurwa, trzeba taką naklejkę odpierdolić, jakąś RaceCity w takim japońskim stylu. Chcecie? To zrobię w następny weekend.
Chcemy.
Dobra. Zrobimy zestaw J D M-owskich naklejek.
Chcę na luksusa.
Okej. Wy naturalnie też napiszcie w komentarze, czy chcecie. O, zobacz. Kurde, jakie one są nowe, jakie one są...
Srebrne, białe, nie?
Jakie śliczne są.
Jak każda inna.
Tak, wyciągnij mi z cywika.
Co to są? Co to są ten no... Thundero. Okej. Dobra, to zaczynamy działać, nie?
Moto.
Do akcji. Hondero! Stop. A więc e, od razu Adam rozjebał temat. W Lexusie naturalnie nie masz e, podnośnika tutaj albo tam jak w Hondzie, tylko on jest schowany tutaj, a już jest złożony. I co naturalnie robimy? Otwieramy korek i Damian to bardzo dobrze zrobił. Rzadko to widzę, że ludzie to robią.
Bagnecik.
Bagnecić do góry trochę wystarczy, nie?
Do góry.
Czemu?
Żeby szybko spłynął olej.
Wiesz czemu?
No.
Bo mi wczoraj bagniecik chciał z ten, ściąć, jak miskę olejową otworzył.
Tak?
Powiedział, po co ta blaszka jest i chciał ją ściąć.
Narzędzia sobie rozgrzewam, bo są zimne.
Okej, olej zmieniony, wlany. Cewki, świece też już wymienione. Ja wam pokażę teraz jedną z zepsutych cewek. Tak ona wyglądała. Do porównania tutaj macie nową. Mi się wydaje, że gołym okiem widać, że coś jest nie tak.
Nie, nie widzę różnicy.
Naprawdę nie?
Nie.
A co, a co to jest?
No, jak to mają tak wyglądać, zobacz.
Jaki to jest osad? Ach, ta, a to są... A, bo to są te...
Tak?
E,
Bo jak dajesz mu w pizdę, to
Osadowe.
no.
i one się też regulują.
To jest ten miód, co kurwie ma się dać. <laughs> Okej, rozumiem.
No! <laughs> No i rozumiemy.
Nie, dobra, bez żartów, chłopacy. Problem zaraz wam pokażemy na świecy, co się stało. Ta jest rozwalona cewka, nie dawała też dosyć prądu. I tutaj widzicie wszędzie, jak się mówi po polsku, nasad, osad?
Osad spalin.
No, spalin, nie? Ją kładę tu. Tą ci wkładam tutaj, to sobie zaraz sam dociągniesz. A tutaj pokazuję wam świecę, nie? Mi się wydaje, że gołym okiem widać, że z świecą jest coś nie tak. Dominik nam też mówił, że po świecach możecie sprawdzić, czy jest dobrze ustawiony komputer sterowania silnikiem.
Wystrojony.
Oprogramowanie.
Czy jest dobrze wystrojony?
Oprogramowanie.
Ty się tam nie mądruj.
Czy dobry zapłon jest? Ty się, ty naprawdę, no.
Za kamerą tam.
Czy zapłon jest dobrze nastawiony też?
Tak.
I dobrze wystrojony. Czy to ten samochód jest dobrze wystrojony?
To jest wystrojony tak jak chcieliśmy, żeby <laughs> leciał
Żeby na bezpieczeństwo był trochę na grubo, nie?
zalany. No, zalany paliwem.
No, zalewany jest paliwem, ale z Dominikiem
Żeby z tyłu wypierdalał ogniem.
Nie, dlatego po prostu y, musimy, muszę jeszcze pompę paliwa wymienić.
będziemy...
I się boimy, że trochę za mało paliwa będzie podawał, nie?
Ja mam tutaj Walbro, czemu tego nie mówisz cały czas?
Ach, to jest luksus, on zniesie wszystko. No i trochę jest zapłonem, nie?
Leży kurwa w szafie ta pompa paliwowa, ja ją kupiłem do...
Jeszcze
Y, y,
daliśmy gejowski zapłon.
Oscara. Aha, o.
<laughs> Taki jak Zdzisiek lubi.
No.
<laughs>
E, mamy trochę głodu, musimy zjeść, mamy tutaj kurwa kartofelki. Tutaj takie um, masełka, nie masełka. Tutaj zobacz, chłopacy kurwa podgrzewają sobie kiełbaski. Tam następne kartofelki są robione. Tutaj jest live stream na żywo. No, działamy, jemy, zobaczymy zaraz jakie dobre będzie. Właśnie! <laughs> Zdzichu, to jest tak, jak umiesz dobrze kung fu, to kurwa ci się nic nie stanie. Widziałeś?
Widziałeś?
Zrób ty.
Patrz dzisiaj, ja ci pokażę tą sztuczkę, patrz.
Ha! No dawaj.
No teraz ty pokaż, czy jesteś dobry kung fu.
Jezu, nie wierzę, zobacz.
No no. A po chuju wycierasz wtedy?
Było taki nawyk.
Ja też nie rozumiem, no dzisiaj pokaż. Chodź, ja cię nakameruję.
No no.
Patrz.
Bateria jest pusta. I za chwilę się wyjebie, bo olej ma pod butem.
I pyskiem, i, i pyskiem w ten olej tak.
Co ty tam na ścianie zrobiłeś?
Różnica do na przykład Lexusa albo Hondy i Nissana jest, że nie mamy takiego puszkowego filtru, co go nakręcasz i jest wszystko gotowe. W B M kach masz takie pojemniki, gdzie filtr do środka wchodzi, nie? I go już odkręciliśmy, to jest zawsze zapierdol, bo tutaj musisz mieć kurwa taki du- duży klucz. My zawsze zapominamy takiego zamówić i wtedy napierdalamy jakimiś cangami. Teraz muszę zmienić jeszcze te um, uszczelki. No i wtedy wkładamy filtr, zalejamy, za, zalewamy olejem i będzie, mam nadzieję, wszystko dobrze.
Klejenia.
Może coś do śmiania będzie.
Hmm.
Jak się zaraz wkurwię, bo to już widzę.
Że ta uszczelka jest fajna?
No. Jest, wyszło.
Bardzo czysta robota.
No, moja ulubiona robota.
O,
No to już jest ten nowy filtr założony na, ten, na tego fifola. I tam na dole jest stary filtr, który strasznie wygląda. No i to teraz wkręcamy i zalewamy olejem, no.
bardzo dobra robota.
Kurwa. Co jest bardzo fajne, że tutaj do wlewania mają taki patent, że no musisz bardzo, bardzo głupio się nastawić, żeby rozlać obok olej, nie? Bo to tak powoli wszystko fajnie wlewa, równo trochę dłużej trwa, ale nie masz syfu. Bardzo mi się to podoba. Ravenol całuje ci serduszko i oczki.
Córka.
A córkę jak masz, no może też. I zobacz, jak fajnie możesz schować. Kurwa.
Kurwa.
Super. Aha, e, sześć i pół mamy wlać, to mamy teraz pięć.
I półtora jeszcze.
Półtora jeszcze dolejemy i wtedy będziemy sprawdzać.
Mogłeś to przekry-, przekręcić, przekle-, przetrzeć to chociaż.
Nie mamy Bremsenreiniger, co tam chcę przykryć? Jeszcze co miałem?
Nie chodzi ten dekiel. Cockpit spray.
Nie macie. To zrobimy taką folię, gdzie się wszystko czyści.
Trójka, piątka, czy też siódemka.
Demeczka. Najważniejsze, że jest B M W-eczka. Zjebałem tekst, ale kończy się to video już teraz. Wielkie dzięki, że oglądaliście, jak tak no na łatwo robimy tylko zmianę oleju chyba. No.
Serwisujemy.
Serwisujemy dzisiaj, no.
Serwis u Ściśka.
Serwis u Zdziska, o! Obiady u Baśki, serwisy u Zdziska. To by był dobry pomysł. E, co jeszcze zrobiłem komputerem? E, zresetowałem całą B M K, ale zapomniałem teraz, że muszę jeszcze kilometry e, zmiany oleju e, nastawić, ale to już jutro zrobię. Mi się dzisiaj już naprawdę nie chce. No, wielkie dzięki. Lexusem nie polatamy, bo Adam zapomniał GoPro. Sorry. Na, nadrobimy to na następne dni.
No i bez śniegu się nie da.
Da się, da się, co tam gadasz.
No, mam napęd na przednie koło.
E, mam nadzieję, że będziecie nas dalej oglądać, że mam nadzieję, że będziecie dawać nam jeszcze więcej subów niż mamy, naprawdę. Pierwszy, pierwszy gol było tak naprawdę, można teraz szczerze powiedzieć, pierwszy gol był w ogóle raz w życiu dać radę tysiąc subskrypcji w Polsce. My już je przebiliśmy, no i teraz następny gol będzie przy dziesięciu tysiącach.
Pięć.
Pięć.
A przy pięciu powiedziałeś. Okej, przy pięciu tysiącach naprawdę odpierdolimy jakiś fajny numer. Jedziemy do domu.
Dziękuję za dzwoneczek.